W bowlingu, tak jak w każdym innym sporcie, bardzo ważna jest rozgrzewka. Przed przystąpieniem do gry należy się dobrze rozgrzać. Jest to sprawa oczywiście indywidualna. My tutaj tylko pokażemy kilka przykładowych ćwiczeń, aby pomóc graczom początkującym. Zaczynamy zawsze od największych partii ciała, czyli od kręgosłupa. Robimy drobne skręty w jedną, w drugą stronę kilka, kilka razy, skłony, wyprosty. Następnie również rozgrzewamy nogi, które są ważną częścią gry. Przyciągamy do siebie, możemy złapać z tyłu, naciągnąć mięśnie uda. Wszystkiego rodzaju po prostu rzeczy, które pomogą nam się rozgrzać. Bardzo ważne są także kostki, aby nie dostać jakiegoś skręcenia w ten sposób. Następnie najwięcej uwagi poświęcamy na obręcz górną, na barki. Różnego rodzaju skręty do przodu, do tyłu. Następnie barki i łokcie. Teraz tutaj widzimy, że rozgrzewamy łokcie. Naciągamy barki, w ogóle ręce, szyja. I oczywiście na sam koniec nadgarstki, jak najwięcej uwagi na nadgarstki. Naciągamy w wszystkich kierunkach, każdy palec. Przed oddaniem pierwszych rzutów ważne jest także, żeby złapać kulę, zrobić kilka luźnych wahadeł. Tak jak wygodnie, to co lubi, możemy właśnie poruszać trochę nadgarstkami, ręką, rozgrzać. Być po prostu przygotowanym na to, że kula waży 15 funtów. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne spotkanie z Bowling Academy.
Mamy również nadzieję, że nasze porady pomogą Wam w osiągnięciu sukcesu oraz przyczynią się do rozwoju tego sportu.